Tak, to prawda. Pierwszym pomnikiem ku czci powstańców śląskich, a właściwie mauzoleum, był obiekt, który Państwo widzicie za moimi plecami, a który został ufundowany w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku na cmentarzu przy ulicy Smutnej w Sosnowcu. Uroczyste odsłonięcie tego pomnika miało miejsce sto lat temu, dziewiętnastego grudnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, a uczestniczyło w nim sto tysięcy osób z Zagłębia i z Górnego Śląska. Obecni byli Wojciech Trąmpczyński, marszałek Sejmu Ustawodawczego, i sam Wojciech Korfanty, przywódca Górnoślązaków walczący o włączenie ich ziemi do Polski. Uroczystość, która miała miejsce dziewiętnastego grudnia, wpisywała się w wielką kampanię przed plebiscytem, który miał rozstrzygnąć o przynależności Górnego Śląska. Architektem mauzoleum był sosnowiecki inżynier Stanisław Dankowski. Mauzoleum przetrwało cały okres międzywojenny do września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, kiedy zostało zdewastowane przez Niemców. W oparciu o ruiny mauzoleum po wojnie wybudowano kaplicę cmentarną, którą widzicie Państwo za moimi plecami. Zachowano jednak napis, który został wyryty jeszcze w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym poległym bohaterom Śląska. W dwa tysiące czwartym roku ufundowano tablicę, która upamiętnia szesnaście osób złożonych w katakumbach mauzoleum. Dziś dzięki staraniom Instytutu Zagłębia Dąbrowskiego udało się ustalić wszystkie imiona i nazwiska osób pochowanych oraz okoliczności, w jakich zginęli. Do tej pory nie mieliśmy pełnej wiedzy na ten temat. Pierwszymi poległymi, których złożono w mauzoleum, a którzy zginęli jeszcze przed powstaniami śląskimi, było trzech żołnierzy Wojska Polskiego, którzy dziesiątego marca tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku oddali życie tutaj, na Saturnie. Niemcy zaatakowali kopalnię, w której stacjonował batalion siódmego Pułku Legionów, chcąc rozpoznać zamiary Wojska Polskiego. Obawiali się, że Polacy szykują się do zbrojnej interwencji na Górnym Śląsku. W walkach zginęło trzech żołnierzy. Jeden z nich, ciężko ranny, został bestialsko zabity kolbami przez niemieckich żołnierzy. To Mateusz Kuskowski, który na tablicy jest zapisany pod błędnym nazwiskiem Ruszkowski. Ich pogrzeb na cmentarzu Smutnej w Sosnowcu jeszcze w marcu tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku zamienił się w wielką manifestację przeciwko niemieckiemu barbarzyństwu.
Kolejnymi pochowanymi w mauzoleum są Zagłębiacy i Górnoślązacy polegli w czasie pierwszego powstania śląskiego w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku. Jednym z nich jest Augustyn Klaja, mieszkaniec powiatu katowickiego, którego na tablicy błędnie zapisano jako Klejna. Klaja to powstaniec, który walczył w Szopienicach i zginął dwudziestego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku w czasie próby przeprowadzenia zdobytych parowozów niemieckich na polską stronę. Kolejnym poległym w czasie Powstania Śląskiego jest mieszkaniec Niwki, wymieniony na tablicy bez imienia jako Laskowski. To Stefan Laskowski, porucznik Wojska Polskiego, który zaraz na początku walk powstańczych przystąpił do oddziału, który zdobywał Mysłowice. Został jednym z dowódców grupy powstańczej i zginął bohatersko w czasie walk. Poległych w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku pochowano uroczyście na cmentarzu w Sosnowcu przy ulicy Smutnej dwudziestego trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. Pogrzeb zamienił się w wielką manifestację patriotyczną, która miała wymusić na Warszawie zaangażowanie w walki na Górnym Śląsku. Pochowani w mauzoleum zostali także żołnierze bytomskiego pułku Strzelców, którzy pilnowali granicy polsko-górnośląskiej jesienią tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. Atakowani przez Niemców oddawali życie w nadgranicznych potyczkach. Jednym z nich jest Józef Babiak, podchorąży, kawaler Orderu Virtuti Militari, który zajmował się przerzutem broni na Górny Śląsk, a zginął w potyczce z oddziałami niemieckimi dwudziestego czwartego listopada tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku pod Ożarowicami. O mauzoleum i pochowanych w nim bohaterach należy pamiętać nie tylko przy okazji kolejnych rocznic. Warto wspominać o ludziach, którzy poświęcili życie w imię tego, by Śląsk stał się częścią polskiej ojczyzny. O wydarzeniach z czasów powstania śląskich i związkach Zagłębia Dąbrowskiego z wydarzeniami na Górnym Śląsku mówi najnowsza publikacja Instytutu Zagłębia Dąbrowskiego. Prezentujemy i zachęcamy do sięgnięcia po tą lekturę.